Z moich doświadczeń i też z opinii, które słyszałem, łódzki UMED ma dosyć dobrą opinię wśród ludzi, jest też dosyć znany, jest jedną z tych najczęściej wymienianych, jak na przykład słyszę, że ktoś chce iść na medycynę, to prawie zawsze wymienia ten łódzki UMED. Dużo razy słyszałem o stypendiach, o różnych korzystnych ofertach na akademiki. Wydaje mi się, że to przyciąga dużo ludzi.
Zachęca mnie jakby atmosfera też tutaj ludzi, którzy są i no, otaczają tutaj ten uniwersytet i to mnie tak przyciąga głównie. No też taka możliwość rozwoju, bo tutaj słyszę, że no, dużo jest różnych jakichś takich inicjatyw.
Mi się bardzo podobało, dlatego że mogliśmy rzeczywiście zobaczyć, jak wygląda ta praca lekarza i też były nie tylko takie same wykłady, ale też zajęcia praktyczne, co było bardzo fajne.
To ja nie byłam nigdy do tego mocno przekonana, ale po tych zajęciach na pewno bardziej mi się spodobało.
Myślę, że dowiadujemy się bardziej takiej praktycznej wiedzy na temat tego wykonywania zawodu. Możemy no, sami jakby popróbować, zobaczyć jakieś nowe rzeczy i bardzo mi się podoba taka forma, żeby no, zobaczyć, jak ta praca lekarza po prostu wygląda.
I bardzo mi się podoba to, że wreszcie mogę być osobą, która to robi i zobaczyć, jak to wygląda od środka.
Na razie jest naprawdę super, bardzo fajna zabawa, też część teoretyczna, bardzo dużo nowych rzeczy się dowiedziałam.
Całe zajęcia są tak ciekawie w ogóle poprowadzone. No niesamowite jest to, tak naprawdę możemy się poczuć, jakbyśmy już były w tym fachu. Bardzo fajne.
One dają dobry pogląd na to, jak mogą wyglądać zajęcia na studiach, jak może wyglądać praca po studiach i czy to nam pasuje taka rzecz, czy inna, czy na przykład taka uczelnia, czy może nie medyczna, czy bardziej medyczna, czy techniczna.
Wydaje mi się, że to też daje takie możliwość sprawdzenia tak naprawdę, na czym polega ten zawód, chociaż w małym stopniu. I myślę, że to jest serio bardzo dobra okazja, żeby przekonać się, na którą stronę bardziej ktoś decyduje się pójść.
Myślę, że to na pewno jest ułatwienie, ponieważ widzę pracę stomatologa nawet w takim okrojonym zakresie. To jeżeli miałbym jakiś pomysł na to, w jakim kierunku chcę iść, to zdecydowanie łatwiej byłoby mi podjąć decyzję.
No bo jakby już poznajemy te obiekty Uniwersytetu Łódzkiego, więc jesteśmy przyzwyczajeni i jest nam łatwiej. Myślę, że dużo osób przez te zajęcia właśnie zdecyduje się na studiowanie tutaj.
Jakby rozjaśniło mi to, jak to wygląda, jak się pracuje, co się tutaj dokładnie robi. No i też myślę, że bardzo ciekawiło, bo no nie spodziewałam się, że tak naprawdę będziemy mogli przetestować dzisiaj, jak się bada takiego pacjenta, że będziemy mieli suche informacje, a no jednak coś robiliśmy tak naprawdę ciekawego.
Jeszcze nie wiem do końca, jaki kierunek wybrać, ale myślę, że będę na UMEDzie studiować.
Jeżeli ktoś stwierdzi, że ta praca niestety nie jest dla niego, to na tym etapie będzie mógł jeszcze decyzję zmodyfikować albo, uwaga, pójść może w nieco innym kierunku. W ofercie programowej Uniwersytetu Medycznego dajemy szansę, żeby to wszystko móc zrealizować. Ale najbardziej zależy nam na tym, żeby młody człowiek wiedział, że to, co będzie robić, to jest to, co będzie sprawiało mu przyjemność i dawało mu ogólnie pojętą satysfakcję.